Bo chciałam nagrać, jak Luna idzie, ale ona już czeka tu. Mały bobek kochany. Dzisiaj ciąg dalszy ćwiczenia. Czy się położę na chwilkę za marchewkę. Chodź, trzeba przypomnieć tobie. Cześć, kochanie. Kom. Liegen. Tak. Liegen. Liegen. Och, dałaś radę. Brawo, proszę. Proszę. Możesz już wstać, ja się oddalam. Rozkmina była piękna. Piękną rozkminę miałaś. Piękną miałaś rozkminę. Mamy dzisiaj jesień i lecimy w terenik. Nie no, nie mamy jesieni. Mamy zimę, ale co z tego? Jedną dziurkę ci muszę podpiąć. Oh yeah. 4, 5, 6, 7. Ok. Aufstehen. Dawaj nóżkę to. Tak jest, proszę. I wobec tego lecimy. No. Nie wiem, czy ten pies tam jest. Jak jest, to go pogonimy, nie? Dobra, super koń. Moi drodzy, przed chwilą widziałam, jak tutaj pies po prostu komuś wyleciał od sąsiadów. I ani mu się śniło wrócić i pobiegł gdzieś tam tędy, poleciał od tyłu, pani go wołała, on nie reagował. Nie wiem, czy on wrócił, ale skoro przestali go wołać, to pewnie wrócił już. Ważne jest tak, jeżeli pies się nie słucha, to nie puszczajcie bez smyczy, nie puszczajcie luzem, bo w lesie są też inni z koniami, z psami albo i bez, albo po prostu nie mają ochoty spotykać wolno biegających dużych, zwłaszcza dużych psów. Także to tyle. Myślałam, że jakaś zwierzyna będzie, bo Luna kogoś zauważyła. Ale nie.
Ale ma ogonek w górze. <laughs> Tak? Arabkujesz? Pół arabku. No. Jeżeli kiedyś będę kupować jakiegoś konia jeszcze, to musi być on co najmniej pół arabkiem. Cieszy mnie, że już na początku trasy ona ma dość żwawy krok, ale to może być też dlatego, że odzwyczaiła się o tej porze chodzić. Tu nie ma niedźwiedzi. Chyba. Nie, no nie ma. I zwykle przed południem albo do południa jeździmy, a jest teraz po 15. Więc dla niej w jakimś stopniu jest to różnica, nie wiem, oświetlenia, pory ogólnie dnia i ona się zwykle po takim długim czasie, zwłaszcza jak dawno nie byłam sama o tej porze w terenie, no to ona się stresuje jakoś tak. Idzie taka bardziej ostrożna, uważa na wszystko lepiej. Także zobaczymy, co nam dalsza trasa przyniesie. Proszę, skrzyżowane drzewa. Powiedzieć, że miejsca po ugryzieniach strzyżaków u Luny nie było żadnych nowych. Było też trochę mrozu, a gdy tylko nie było mrozu i mój spray nie był zamarznięty, to każde wyjście poza stajnię była calutka psiukana. Teraz jest znowu cieplej i po prostu cieszę się, że je spsikałam, bo nie wiem, czy strzyżaki już buszują, ale przynajmniej komary i one są takie żądne krwi i po prostu są takie całe chmury latające, także może w jakimś stopniu ją uchronię od nowych nieprzyjemnych doznań insektów, pogryzień i tak dalej. A ja mam takie odczucie teraz, jakby mnie miały atakować z każdej strony i to podejrzewam, że to jest moja psychoza robaczkowa. Coś nie przypadam za tymi żądlącymi wszystkimi, kujkającymi. Tak, także Luna jest obsiukana cała, ja niestety nie. Ale liczę na szczęście, że nic mnie nie dopadnie. Coś tam jest, ale nie wiem co. Kłusujemy. Luna zarzuciła ładne tempo kłusa, także podejrzewam, że ma troszkę energii. To jest drewno, mysza. Tak jest.
Ale na razie będę oszczędzać kamerę, bo chciałabym nagrać galop. A nie wiem, na ile mi starczy, bo nie naładowałam wcześniej baterii. Także coś tam jest, to chyba drewno, czy co to tam jest daleko? Czy jakiś prześwit, jakieś światło, czy coś. Widzicie? Tam na końcu drogi coś dużego. Nie mam pojęcia, co to jest. Po prostu tam światło pada jakoś tak inaczej. Albo tam drewno cięli poukładali. To będzie dopiero jazda. Tyle lasu ciąć normalnie, masakra. Dobra, oszczędzam baterię. Rozłączam. Okej, posłuchajcie. W lesie czasami wiecie, że coś się zmieniło, jak na przykład ja widzę tamte drewna daleko. Jeżeli by się zdarzyło, że podczas galopu zauważę, że coś tam jest w oddali, przechodzę do kłusa lub nawet stępa, bo wiadomo, że jak coś jest nowego, to czasami konie może spłoszyć. A po co prowokować do jakiegoś potknięcia, przeskoku czy coś? Tak? Luna się boi pieńków różnych, zdarza jej się. Więc a my i tak zakręcamy, zanim do nim dojedziemy. Na zakręcie i tak przejdę do stępa, żeby miała okazję troszeczkę popatrzeć. Nie, Lonio? One są dalej, dalej. No, dużo dalej są. Tak. Okej. Szyry. No właśnie, tak jest. Także trochę się rozgrzeliśmy. Najpierw spróbuję wolniejszym, zobaczę, jak Luna się będzie zachowywać w galopku, a potem trochę jej pozwolę, ile tam będzie chciała. Znaczy wiadomo, nie za dużo. Terap. Super. Langsam. Spokojnie. Good. Hop. <laughs> Good. Spokojnie, super koń. Gałązka, spokojnie. Super. Dobry koń. Super. Spokojnie. Super. Super. Okej. Super koń. Super, Luna.
Okej. Bez takich. Spokój. Tak, zobacz. Powoli. Powoli główka. Super koń. Achtung. Und. Zurück. No, fajnie. Nie poganiałam jej. O, jak się zdyszałam. Nie poganiałam jej wcale. Pozwoliłam jej biec jak chciała. Stop. Nie okazałam ci ich jeszcze. Dobra, idziemy prosto, niech odetchnie. I wybrała szybsze tempo, nie dziwię się. W końcu podłoże jest git. Ale chcę powiedzieć, że zauważycie, że jak zwalniałam, dopiero jak już zwalniałam, to odważyła się przeskoczyć <laughs> trochę na bok. Jest zasada niepisana, ale nie zawsze w 100% prawdziwa, że przy całkiem szybszym galopku konie raczej nie skaczą na boki, bo przy szybszym galopku się muszą bardziej skupić, żeby się nie wykopyrtnąć. Więc zwykle, bo wiadomo, nie zawsze, zawsze się może zdarzyć wyjątek czy coś. W szybszym galopku mniej się konie płoszą. Przykładem właśnie jest Luna. Dopiero jak trochę zwolniliśmy, no to ona się spłoszyła. Teraz zrobię jedno zagalopowanie na to nogę, na to i na to. Hop, hop, hop. Gut. Und hop. Super, hop. Hop. Gut. Nein. Und hop. Nein. Hop. Gut. Und hop. Gut. Luna się podjarała bardzo. <laughs> Luna. Super, spokojnie. Spokojnie. Spokojnie już. Rozluźnij się. Turbobus. Mówimy na to Pony Express, bo to jest ekspres kucykowy, chociaż ona jest małym koniem, nie kucykiem. Matko, ledwo anglezuje. Słuch, dziewczyna. Und Schritt. Super koń. Dobra, zatrzymała się, dam ci smaczka. Z tego względu, że doceniam twoją reakcję. No i znowu ją poklepałam, no. To jest nagroda, drapki są nagrodą. Nie klepańsko.
No, ptiszki. Dobra, lecimy z tempikiem. Niech troszkę postępowaliśmy. Chyba chwilę teraz pokłusujemy, żeby potem jeszcze mieć dużo wystarczająco czasu na stępik. Luna ty hop. Langsam, powolutku, spokojnie. I lecimy już tylko z tempikiem. Także jeśli chodzi o nagranie z terenu, to myślę, że wystarczy. Aha. Nie, Lunia? Luna se pobiegała. Mam nadzieję, że się jakoś mocno nie spociła. Spokojnie. Spokojnie. Jest good, super koń. Tędy idziemy. Spokojnie. Ona się boi brzozy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Spokojnie. Wiem, że się boisz. Aha, bo <laughs> wiem, czego się boi. Ojeju. Tam była brzoza. Leżało drzewo powalone. Ona ze 2 albo 3 razy w przeciwną stronę jechała na to drzewo powalone, widziała. Teraz jedzie nie dość, że w drugą stronę, to nagle nie ma tego drzewa, które było powalone. To jest powód dla Luny, żeby się bać. Tak? No właśnie. A co tu pani z tym sidepullem może zrobić tobie, nie? Jak ty będziesz chciała biec, to pobiegniesz, nie? No właśnie. Tak jest. Grzeczniutka jesteś. Chodź tędy. Tędy, nie przez błoto. Bokiem idziemy. Myszuju. Tak jest. No idziesz naprawdę żwawo. Aż się wodze gibają. Whip, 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 whip. Moi drodzy, dlaczego tak ważne jest, żeby głowa konia mogła się swobodnie poruszać? Bo koń idąc nie idzie tylko nogami. Koń idzie całym ciałem. Całe ciało się porusza, również na boki. Głowa też nie porusza się tylko tak albo tak, ale porusza się tak. Robi taką ósemeczkę. Więc jeżeli prowadzicie konia, dajmy na to na uwiązie i macie ten uwiąz cały czas napięty, koń nie jest w stanie Tą głową ruszać, żeby ten stęp całym sobą wykonać. Tym gorzej, jeśli wymagacie od niego szybszego stępa, bo im szybciej koń idzie, tym bardziej będzie rekompensował tak jakby całym ciałem tą energię. Warto jest po galopie czy ogólnie stępikiem, jak się stępuje, dać mu jednak luźną rękę, żeby ta główka se mogła, cała szyja, całe ciało popracować. Pokołysać się, pobujać. Achtung. Und super. Aufstehen. Aufstehen. A mam nadzieję, że równo stanęła. No pięknie stanęłaś. No, troszkę się spociłaś. Tego w sumie dobrze, że trochę szybciej zsiadłam. Znaczy, no, odrobinkę odcinka. Dobra, powiedz mi, pokaż mnie tu. A, jest mokra, ale już nie jest ciepła. Nie grzeje już. Chodź. O, a jak oddech? Jest nieźle. Brzuszek nie chodzi tak szybko. Chodź. Lecimy z tempikiem. Niech trochę obeschnie. Najgorzej, jak jeszcze jest koń zgrzany mocno. Ale ona już jest... Już się ochłonęła, już się ostudziła. Jest troszkę mokra. Ale... Come. Come is good. Come. To jest Luna. Właśnie. Opuść ogonek, łobuz. Spokojnie. Na co ci ten ogonek taki długi? Laska. Co? Normalnie. Spokojnie. Jestem tu. Jestem tu. Spokojnie. Już, kochanie. O. Dobra, skończę nagrywać, bo się za bardzo fazujesz.